Щирими серцями, о є, всім хорошим людям щастя побажай. А що таке щастя, то небо блакитне, то зоряні ночі і синя ріка. А що таке щастя, то друзі і рідні, то мамині очі і тата рука. Людям всі на світі, о є, треба дружно жити, о є, жити треба жити і біда мене. Лапару, лапу, людям всі на світі, о є, треба зрозуміти, о є, сонце треба світити для усіх одне.
Szesnaste Spotkania Kultur to miejsce, w którym mniejszości narodowe i etniczne z terenu Koszalina i Pomorza Środkowego mają okazję spotkać się, pobyć razem w miłej, sympatycznej atmosferze, a z drugiej strony uczestnicząc w wydarzeniu kulturalnym, jakim jest koncert, który za moimi plecami pewnie słychać, e, e, mają okazję również skosztować kuchni mniejszości narodowych i etnicznych. W tym roku wyjątkowo gościmy nie tylko kuchnię niemiecką, kaszubską, ale przede wszystkim gruzińską. To kuchnia, która e, dzisiaj w Polsce cieszy się dużym uznaniem. E, w tym roku udało nam się pokazać wiele smakołyków kuchni typowych dla kuchni gruzińskiej, e, które się cieszy niemałym, niesłabnącym zainteresowaniem. Ten rok pokazał również, że w czasach pandemii mamy możliwość i chęć uczestniczenia w projekcie, gdzie ludzie mogą między sobą przebywać. Tak liczna, prawie trzytysięczna widownia pokazuje, że ta impreza jest potrzebna. A, a pokazuje również to, że ludzie chcieli uczestniczyć w czymś, w czym mogą pokazać swoją kulturę mniejszości narodowych, etnicznych i mogą po prostu obcować wspólnie. Bo Koszalin to jest miejsce, miasto otwarte, tolerancyjne, w którym e, zarówno Polacy, jak również mniejszości narodowe, dość liczne w tym mieście, mają okazję bliżej się poznać.
Cieszy pana ta frekwencja dzisiaj?
Dzisiejsza frekwencja pokazuje, że ta impreza, już szesnasta edycja, jest potrzebna. Pokazuje również to, że to jest stałe grono odbiorców, które z roku na rok się poszerza i daje też świadectwo tego, że ludzie chcą uczestniczyć w takich imprezach, gdzie różne mniejszości narodowe i etniczne z naszego miasta, z naszego regionu chcą się pokazać, ale też usłyszeć swój język, Kulturę, ale też będąca pewnego rodzaju świadectwem o swojej tożsamości. Ten rok też jest wyjątkowy, dlatego że w tym roku odbywa się spis narodowy i wiele osób ma okazję, również dzisiaj podczas tej imprezy, na specjalnym stoisku przygotowanym wspólnie z Urzędem Miasta w Koszalinie zadeklarować swoją przynależność etniczną, narodową, ale też i religijną. I wiele osób miało okazję z tego skorzystać.
Ой, продала дівчина курку, та купила козакові люльку, люльку за курку купила, вона його вірно любила, люльку за курку купила, вона його вірно любила. Ой, у полі дівчина.
I jako że pomagam w organizacji, jestem po raz szesnasty. E, Impreza jest coraz fajniejsza, bardzo ładnie się rozwija, jest coraz bogatsza, coraz bogatsza też w publiczność. E, Jak widać, myślę, że siły wyższe pozwoliły, żeby dzisiaj była piękna pogoda i to jest również bardzo, bardzo istotne. E, Myślę, że to jest jedna z fajniejszych, ciekawszych imprez tutaj. Także zachęcam i zapraszam za rok.
No pięknie, po prostu pięknie. Trzeba podziękować organizatorom za to, że im się chce właśnie robić, żebyśmy my mogli z tego korzystać, czerpać. I to czerpać garściami. Bardzo mi się podoba i dziękuję organizatorom.
Super! Super!
Pani w ogóle jest na, na tym takim festiwalu?
Który raz? Pierwszy raz. I żałuję tego bardzo.
Pyszne jest. Po raz pierwszy to próbujemy, ale smakuje.
A jak się wydarzenie podoba?
Bardzo No, dosyć się podoba. <laughs> Dosyć dobrze. Tak, ukraińskie. Po raz pierwszy to spożywamy, ale smakuje jak na pierwszy raz. Takie troszkę przybliżone jakby do pizzy, ale inny, inny trochę smak.
Kompozycja dobra. Dobra kompozycja.
Bardzo dobre.
Super, super, bardzo, bardzo ładna impreza, super. super. Nie, ja już kilka razy byłam, ale w tym roku byłam pierwszy raz w tym roku, także super, super bardzo. Pogoda dopisuje i także świetnie było. Tak, mnóstwo, super. Tak.
Bardzo dobrze. Wspaniale. Super. <laughs> No.
Pierwszy raz w ogóle pani jest na takiej imprezie? Czy pani
Nie, byłam.
No powiem szczerze, że nawet jest okej. Nie spodziewałem się w ogóle, że będą krzesełka, ale jak najbardziej. Muszę przyznać, że w sumie jestem tutaj od niedawna w Koszalinie i fajnie, że coś się dzieje, o tak powiem.
Dobra, bardzo dobrze. Jesteśmy Ukraińcami.
Pierwszy raz tutaj? Pierwszy raz na spotkaniu? Nie, moja... A, pierwszy raz, tak, tak. Na tym koncercie pierwszy raz. Tak. Ale bardzo dobrze, pięknie.
Bardzo fajnie. Bardzo fajnie.
Pierwszy raz?
E, nie. Jesteśmy e, stałymi bywalcami. Pozdrawiamy Koszalin.
Jest gdzieś, lecz nie wiadomo gdzie. Świat, w którym dać nadzieję się. Maleńka pszczółka mieszka w nim, co myślę wśród owadów prym. Tę pszczółkę, którą tu widzicie, zowią Maja. Wszyscy Maję znają i kochają. Maja fruwa tu i tam. Świat swój pokazując nam. Dziś wszyscy zobaczymy pszczółkę Maję. Maja sprytna, rezolutna Maja. Maja, przyjaciółka Maja. Maju, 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 cóż zobaczymy. Plötzlich nicht sich und Über die Wolken muss die Freiheit so grenzenlos sein. Alle Ängste, alle Sorgen, sag mal, lieben runter, verborgen Muster. Für das, was du so glücklich erscheint, plötzlich nicht sich und
Ой, у лісі під ялином, ой, у лісі під ялином, стоїть човник із дівчином, стоїть човник із дівчином, стоїть човник із дівчином, стоїть човник із дівчином. Стоїть, стоїть, розмовляє, стоїть, стоїть, розмовляє, за рученьку потискає, за рученьку потискає, за рученьку потискає, за рученьку потискає. Ти, дівчино, ти молода, відгадай, що я загадав, що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Що то грає, голос має, а що плаче, сліз немає.